Hello everybody, welcome back to my channel. Z tej strony mudormood, witam was bardzo serdecznie. Na początku chciałbym was zaprosić serdecznie na wszystkie moje social media. Instagram, Twitter, TikTok. Cause I'm what? Fabulous. Okej, a więc to jest film dla chłopców. Chłopaki. If you're a girl, okej, możesz również zostać, żeby wiedzieć, na co być gotową. Ale chłopaki, musicie szanować się i mieć wyznaczoną listę rzeczy, które musi mieć wasza przyszła kobieta. Kobieta. Bo no inaczej będzie źle. Yeah. A więc tak, pewien użytkownik, e, spotter na stronie facebookowej Spotted e, randkowe, Bielsko-Biała, whatever. Muszę podać całą nazwę, żeby potem mnie nie oskarżyli, że ja na nich zarabiam, a ich nie promuję, także welcome. <laughs> Jeśli szukacie drugiej połówki Bielsko-Białej, to koniecznie skorzystajcie. Nie zapłacili mi za to. Pewien czterdziestolatek napisał wymagania do swojej drugiej połówki, słuchajcie, i my razem je przeczytamy. Ja pierwsze dwa znam, dlatego stwierdziłem, że to a, to będzie... <laughs> To będzie idealny materiał, żeby nagrać to na YouTube'a. So, let's be real. Zaczynajmy. Punkt pierwszy. Wiek trzydzieści trzydzieści pięć lat. Starsze panie niestety nie wchodzą w grę, bo w mojej rodzinie nie wypada mieć starszej żony od samego siebie. Okej. Jakby rozumiem i nie rozumiem wymagania wiekowe. Jakby każdy ma swój typ, czy woli osoby młodsze, czy starsze od siebie. I got it. E, szkoda tylko, że to wszystko przez rodzinę, nie dlatego, że po prostu chcę takiej kobiety, tylko oh, <laughs> musi mieć tyle i tyle lat. A przypomnijmy, że nasz e, Lovelas, nazwijmy go, nie wiem, Adam, ma lat czterdzieści. Także wiekowy pan. Punkt drugi. I teraz zaczynamy zabawę. Grubiaństwo nie wchodzi w grę. Emotka świni. Well, nie wiem, oskarży ich o prawa autorskie, dlaczego w ogóle publikują mnie w takich materiałach. Oczywiście nie wykluczam kobiet genetycznie grubszych. Chodzi mi tylko o nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. <laughs> So, nie wiem, laska, rozumiem, jak będzie przy tobie, to wiecie, obiad, wszystko, ona będzie patrzała, jak ty jesz. I'm obsessed with this. I'm obsessed with this. Adam, you're so good. Z, e, pewnie dziewczyna z tobą panny, nie, jak to mówią, za żołnierzem panny sznurem, czy coś takiego, I don't know, nie ma, pamiętam. Ale już wiem, dlaczego w wieku czterdziestu lat nadal jesteś sam. Czystość. I pewnie się zastanawiacie, punkt trzeci, czystość, okej, pewnie żeby sprzątała i tak dalej i tak dalej. Dobra, facet też sobie szuka gosposi, jakby dziewczyny. Uczy się sprzątać od najmłodszych lat. Ale nie! Najlepsze by była kobieta, która nigdy nie uprawiała stosunku. I ta emotka. Bitch, mamy dwudziesty pierwszy wiek.
So, myślę, że jest dużo mniej kobiet po prostu statystycznie, które przed ślubem są czyste i jakby to nie ma nic złego. Ja już kiedyś o tym powiedziałam, że i bycie dziewicą nie jest złe i to, że nie jesteście dziewicami też nie jest złe, jakby to wasze, wasze miejsca intymne i do chłopaków to też się tyczy i wy po prostu będziecie decydować, kiedy co chcecie z nimi robić. No, chyba że chcecie być żoną Adama. No to jeśli kolokwialnie mówiąc grzmotaliście się, ej, w ogóle jak powiedziałem słowo grzmotaliście się, to ja się poczułem, jakbym mówił jako swój ojciec albo swoja mama. Kto mówi grzmotaliście się? Jakby disgusting. Um, dopuszczam tylko taką sytuację pod warunkiem, żeby... że był to gwałt. Słuchajcie, Adam, Adam jest bardzo łaskawy. Dziękuję ci, Adam. Wow. Oczy wyjebało mi do orbit. Kochani, by the way, do niedzieli jest głosowanie na mnie w Influencer Live. Oh my god, zapomniałem nazwy, ale wiecie o czym, bo wstawiałem to na Instagrama do siebie. Ale również to głosowanie będziecie mieć w opisie. Ja biorę udział w dwóch kategoriach. W kategorii TikTok. Jakby, nie wiem w ogóle, po co biorę jeszcze udział w takim głosowaniu, ponieważ I am a queen of this aplikacja. Ale biorę również w kategorii Beauty and Fashion, co mnie bardziej jara, jakbym dostał w tej kategorii nagle. A! Ania Rubik, jeśli to oglądasz, bitch, be prepared! Be prepared, bo jeśli ja nie dostanę statuetki, see you in the parking line. <laughs> No, ale w opisie macie głosowanie i będę bardzo wdzięczny, jeśli wejdziecie w opis, klikniecie linki, zagłosujecie na mnie w obydwóch i będzie super. Okej, punkt czwarty, chrześcijaństwo. Ja w ogóle kocham, że ten człowiek pisał to z emotkami. Mi się wydaje, że on miał dawno przygotowaną listę, do jakiego punktu i do czego będzie jaka emotka. Mogę zrobić wyjątek, ale warunek jest taki, że się nawrócisz od razu. Girl, szykuj już wianek do kościoła. Nie robi mi to większej różnicy, czy katoliczka, czy ewangeliczka. No teraz tak sobie, ja nie wiem, jaka jest różnica. Jestem trochę głupi. Szymon, a ty wiesz, co to znaczy?
Jakieś tam różne są wyznania czy coś.
Poglądy konserwatywne w szerszym znaczeniu. Ej, czy on nie mógłby się ożenić na przykład z Najką? Jezu, to był hit. A nie, trzydzieści trzydzieści pięć lat. Chociaż ona trochę się zachowuje, jakby miała z czterdzieści. O, to już za stara. Tylko ten przedział. Poglądy skrajnie lewicowe zakazane i emotki żygania. Eee. Oh. Adam, jeśli ci to nie przeszkadza, to chcę ci oficjalnie powiedzieć, że jesteś mężczyzną moich marzeń. Pro-life <laughs> i, mo... i emotka kobiety z dzieckiem. Why, bitch? Why? Potrafi gotować. Cudów nie oczekuję, wystarczy, że umie robić rosół i kurde. Ja umiem robić makarony, w sensie umiem ugotować makaron i zrobić jakiś dobry sos, chociaż dawno nie robiłem. Ale nie umiem robić zup. Ja nie wiem, jak się robi zupę. Jak zrobić rosół. Nie mam pojęcia. Kotlet, no może bym się szybciej nauczył. Jest pracowita. I'm busy bitch, so maybe jest zadbana w szerszym znaczeniu. To pewnie chodzi też o to obżarstwo, także well. Ma mniej niż metr siedemdziesiąt osiem wzrostu. Niestety tak samo jak w przypadku wieku. U mnie w rodzinie nie wypada mieć większej od siebie żony. So, Naomi Campbell, Gigi, uh, uh, Gigi Hadid, Bella Hadid, Kendall Jenner. Powiedziałem Kendall Jenner, I'm so sorry, Kendall Jenner to jest taka draguska z Kanady. Kendall Jenner, I'm sorry guys.
Niestety, wy odpadacie. Nie robi niczego z listy siedmiu grzechów głównych. Boże, kolejny zapas emotek. I'm obsessed with this. Jakby... A co w przypadku jak się wygrze... Ten, jak to się mówi? Rozgrzeszała? Wygrzeszała? Co się robił księdza pod tą... Oh! Kaplicą. Wyspowiadała! Ja bym mi wybaczył tylko morderstwo. No co? Nie używa zbyt dużo makijażu. Dobrze, jestem naturalną pięknością. Ubiera się skromnie. Okej, so this is my outfit. E, mam taki sweter w kwiatki, żeby zaeksponować to, że jestem virgin. Pierścionek, też kwiatek. Dobra, trochę wyjebałem w kosmos, ale trudno. E, dresy. Mam zwykłe siwe dresy. Nic skomplikowanego. Buty, takie białe adidasy. No i co? Majteczki też pokazać? Żartuję, nie będę pokazywał majtek. No wiem, że niektórzy by chcieli. Zakaz ubierania jakichś spódniczek czy innych ubrań, które powodują półnagość. Emotka złości. Well, szkoda, bo akurat sobie kupiłem taką ładną sukienkę. Trochę wychodziła dupa, ale trudno, wyrzucę. Kocha dzieci i chce mieć minimum dwójkę. Ja chciałem mieć jedno, chciałbym mieć bardzo córkę. No ale dobra, postaramy się o więcej. Nie obchodzi ją jakiś ekologizm, ocieplanie klimatu i inne tego typu pierdoły. Yep. Emotka. Ja, ja w ogóle sobie w tym momencie wyobrażam takiego Adama, który siedzi właśnie przed komputerem. Rodzice mu kupili laptopa. Nie no, on sobie kupił laptopa z Media Expert. Może na raty. Może. Nie, dobra, zaoszczędził. Zaoszczędził gotówkę, bo pracuje... Jest kanarem. Na bank jest kanarem. Te skurwysyny nie tylko są kanarami. I siedzi przed tym komputerem i pisze te wszystkie punkty. I on mówi: na pewno kobieta moich marzeń to przeczyta i odezwie się do mnie pod tym postem. Zna angielski, niemiecki w stopniu podstawowym. Okej. W sensie ja jakbym szukał drugiej połówki, to trzy... No dobra, trochę jak się nie zna angielskiego, to moim zdaniem trochę wiocha. W sensie też nie znam jakoś super. W sensie, you know what I mean, bitch. Ale no wiecie, jak do niej, nie wiem, powiem hello, a ktoś powie, a sama jesteś, no to będę jak what the fuck, bitch. Dba o swoje zdrowie. Fajnie jakby była zaszczepiona, ale tego nie wymagam. <laughs> Ej, masz wściekliznę? Nie, nie zaczepiłem się i piana leci z mordy. <laughs> Nie pali, nie pije. Okej. Bo ja uważam na przykład, don't judge me, ale ja uważam, że to jest taki, to jest taka normalna rzecz dla mnie, że no nie wiem, jak komuś się nie podoba osoba, że pali i pije, to ja to jestem w stanie jeszcze zrozumieć. To jest chyba dla mnie jedyne na razie mądre, sensowne wy wytłumaczenie. Ma wykształcenie minimum średnie. To jest, wiecie, w takim przypadku jak ty czegoś nie masz, ale wymagasz od kogoś drugiego. Adam, how dare you. Jest delikatna w szerszym znaczeniu. Rozumiem, Adam nie przepada za B D S M. Włosy nie dłuższe niż czterdzieści centymetrów, nie krótsze niż dziesięć centymetrów. Ja nie wiem, jaką miałem długość włosów. Nie wiem, nie, ile to, ile to może... Ej, piszcie mi w komentarzach, jaką mogę mieć długość włosów. Bo ja nie umiem określać długości, w sensie, nie wiem, dla mnie to jest na przykład, nie wiem, pięć centymetrów. Naprawdę! <laughs> Znaczy wiecie, dla niektórych to, dla niektórych to jest dwadzieścia centymetrów, jakby, you know what I mean.
Teraz taka dźwięk. W typowym montażu typowego youtubera powinna być teraz ta muzyczka oh yeah, ale I'm not typical bitch. E, lubi muzykę klasyczną, nie słucha jakiegoś rapu. Oh, hello! Hello! Jedyny rap, jaki słucham, to jest Oliwka Brazil, Nicki Minaj i Cardi B. That's all. Czy Doja... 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 Doja Cat? Się nazywa... Boże, miałem zanik pamięci. Wy się śmiejcie, ale moja prababcia miała Alzheimera i boję się, że odziedziczę. Co? Czy Doja Sky jest... Doja Cat jest raperką? Lubi skoki narcia... Dogadałbyś się z moim ojcem. Ej, czy wy też jak jesteście na Wigilii albo... W... Nie, nie na Wigilii. Przychodzicie do taty w odwiedzin... Aha. Nie każdy ma rozwodzonych rodziców, Kacper. Jakby, what the fuck, miej mózg na głowie. Ale przypuszczajmy, że idziecie, widzicie, idziecie siąść z ojcem po południu i oglądacie z nim obowiązkowo skoki narciarskie. Don't judge me. Ale dla mnie skoki narciarskie to jest najnudniejszy sport na świecie. Co, co w tym ciekawego? Seks przed ślubem zakazany. E, myślę, że po też by był. Wstaje wcześnie rano. <laughs> I emotka siewanie. Ja odpadam, już się wypisuję z tej listy. Nie ma żółtych zębów. Well, ale ty też nie możesz mieć żółtych zębów. A? Idziemy na kompromisy. Adam. Nie ogląda jakichś głupich seriali na Netflixie typu Riverdale. Ej, powiem wam szczerze, że jeśli ktoś nadal ogląda Riverdale tak jak ja i jest na bieżąco tak jak ja, to powiem wam szczerze, że był naprawdę przez chwilę shit, ale teraz się zaczęło znowu fajnie. Powoli, mimo tego, że trochę polecieli z fantazją, ale jest okej po prostu. No ale mimo wszystko. No i ostatni po podpunkt. Puszcza bąki tylko w toalecie. I emotka yy. Nie, nie dałbym rady. Sorry. Sorry Adam. Przypominam, że nie wiem, czy, jak, czy on tak ma na imię naprawdę, ale sorry Adam. Nie dogadamy się. I love you. I support you. I'm obsessed with you, but... Okej, kochani, jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz i powiedzcie mi, czy spełniacie którykolwiek z punktów Adama? Nie, niestety nie. Chyba żaden. No, tak mi się... nie wiem. Nie pamiętam. Ja już wyparłem... Ja po prostu staram się głupie rzeczy wyprzeć w swojej pamięci. Ja po prostu staram się głupie rzeczy wyprzeć w swojej pamięci, bo boję się, że się zarażę. <laughs> A nie chcę być jeszcze bardziej głupi. Mm. Powiem wam jeszcze raz o moich social mediach. Instagram, Twitter, TikTok. Go follow me. Okej, i to by było na tyle. Trzymajcie się. Bye!